Ahoj, MateuszSSJ się z tej strony i kolejny odcinek Zagrajmy w One Piece. I dzisiaj i dalej jesteśmy w bazie marynarki, jakby ktoś nie wiedział. Nasza kolekcja od ostatniej gry powiększyła się o żelazną maczugę Alwiny, która to jest naszym jedynym skarbem. A nasza nagroda za nas wynosi i całe 5 097 000. No i kontynuujemy podróż. O ile pierwszy akt bazy marynarki odbywał się na pirackim statku, to drugi, czyli baza marynarki akt drugi, start, odbywa się już tam, gdzie sugeruje nazwa. Widzicie? Mamy tu napis marynarka. No i czym byłaby platformówka bez skakania? No i za tej ściany już nie wracamy. A oto i nasz pierwszy towarzysz. Hej ty! Ty, działasz mi na nerwy. Zabieraj się stąd. Zastanawiacie się, kto to był? Cóż, to był Zoro. I tu już muszę ostrożnie. A dlaczego? Zaraz zobaczycie. No, widzieliście? Marynarz! I musicie być gotowi walczyć. No i widzieliście. A tu był A tu mamy pieseła. Mało brakowało, aby mnie ugryzł kundel.
No i tu niestety nie możemy. Oczywiście za daleko poleciał. I tu mamy kolejnego chyba. Nie. A nie, tu już koniec. I oto loch. Tego pieseła wybiję tak. Jeszcze jeden raz. Tak. Ty. Double kill! I tu chyba coś mamy. Ale na razie nic nie zrobię, bo nie ma tego, co trzeba. A tu będzie fala. No. Auć! No. Udało się. Trochę mnie to zdrowia kosztowało. I co do licha zapytacie? Co nóż ma wspólnego z męskością? Uff. No i tego będziemy musieli jakoś podejść. I tu. Potrzebujesz klucza do skarbów, by otworzyć skrzynię ze skarbem. No. Czekamy. Auć. Na szczęście to jedno. Dobrze, że to jedno. Dobrze, że mam ich na jeden atak.
No. Widzieliście. Twardzi to oni nie są. Widzieliście? Możemy ich też tak brać. Auć! No, w końcu. Możesz zniszczyć tę ścianę tylko jeśli masz bombę. I zobaczcie. Bombę odpalamy, atakując, kiedy jesteśmy wycelowani w górę. I zdychaj! Co, z mieczem? Pytacie pewnie, co my tu tak właściwie robimy. Czekamy. No, spadł. Uff, udało się. Trochę mnie to zdrowie kosztowało. Ci marynarze nie są zbyt twardzi. I pytacie pewnie, co tu mamy? Kontynuację! Myśleliście, że powiem życie? W tej grze nie mamy żadnych żyć na wypadek, gdybyśmy zginęli. Możecie uznać za dziwne, że dopiero w drugim odcinku o tym wspominam, ale tak jest. I kolejny marynarz, którego musieliśmy jakoś położyć. O. Tych tak załatwię. Chociaż... Może... Chociaż tak może będzie szybciej, co? A, przodnięty.
I teraz nie muszę ich omijać. Widzicie? Auć. A do tych to muszę w ten sposób. Nie wyjść za daleko. To musimy uważać, żeby nie nadzieć się na kolce. No i jesteśmy dalej. I skrzynia. Ach, piracka flaga. Dobra, poszedł. Mam nadzieję, że szybko znajdę gdzieś tu lek. No. I gincie! Precz! No. Udało się. I masz! Smakowała bazuka. Mało brakowało i by mnie dziabnął. No. A tu nic. O, nieźle. No i znowu jesteśmy w lochu. Tak, wykończę tego psa. Widzieliście 4 ciosy i po.
Auć. Widzieliście. Widzicie, jak się na nas rzuci kundel. To oczywiście dostajemy sporo obrażeń. No. Na szczęście możemy też ściągać w ten sposób. I tu coś jest? Aha. Czyli tak byśmy musieli tam polecieć. Dobra. I zgadnijcie co? Znowu jesteśmy na dworze. A tutaj spotykamy małą dziewczynkę. Zoro został osądzony, by zostać ukarany. Zoro wstawił się, żeby zostać ukaranym w moje miejsce. Wszystko z powodu syna Morgana, Helmeppo. Pytacie, kim jest Morgan zapewne? Cóż, zaraz zobaczycie, ale tu mamy pułapkę. Jeśli będziesz walczył ze mną z marynarką, będź łotrem. Wolałbyś walczyć, czy po prostu tak umrzeć? Raczej wolałbym bardziej zostać piratem niż tu umrzeć. I macie. No i widzieliście, prawda? To była pułapka, na co może... Tu była kolejna. Tu akurat była kolejna fala, na co można było oczywiście łatwo wpaść. I teraz małe pytanie. Czy mieliście kiedykolwiek do czynienia z gnojem, który najpierw groził wam na Skype'ie czy innym messengerze, że ubije wam łeb, a potem zgłosił przeciwko wam nękanie na policji, nawet nie fatygując się do was, żeby spełnić tę groźbę? Podobnie silny jest również ten boss tutaj.
I oto i on. <laughs> Okaż trochę więcej szacunku, albo powiem mojemu tacie! I tu będzie właśnie cały problem. Ten gość sam będzie tylko plątał się pod nogami, a zagrożenie dla nas będą tylko marynarze. On sam nas nie atakuje, ale jak zbierze od nas lepę na japę, to ucieknie. By po chwili znowu się pojawić, byśmy mogli mu spuścić sobotni łomot. Łomot. A ci marynarze nigdy się tu nie skończą. Ale jak tylko pokonamy tego arystokratę, ale jak tylko znokautujemy tego arystokratę, to marynarze przestaną nas ścigać. Masz! A masz! No i pokonany! I widzieliście, i widzicie, prawda? Przy okazji nie widać tego może, bo tak go umieściło, ale Helmeppo zapienił się. Tak, to był właśnie on. Ten arystokrata. A kim jest jego tata? To powód, dla którego marynarka nas tu atakuje. To powód, dlaczego byliśmy atakowani przez tę marynarkę tu. I widzicie, nasza nagroda skoczyła w górę. Już mamy 6 201 500 berry. No i zdobyliśmy ciekawe ostrze.
No i nie wiem, dlaczego ten lag się pojawił. Pewnie dlatego, że gram na emulatorze. Bądź co bądź, zaraz wam pokażę, co to jest. Oczywiście nie mamy tego na tej stronie, ani na tej. No, ale mamy na czwartej. To jest Wado. To jest Wado. Jest to główny mecz, jest to główny miecz jednego z naszych towarzyszy. I zauważyliście zapewne różnicę. W pierwszym akcie mieliśmy monetę, w pierwszym akcie mieliśmy monetę do zebrania, w drugim też mieliśmy monetę do zebrania, a w trzecim jest, że nie mamy żadnych monet do zebrania. Co jest grane, zapytacie pewnie. Otóż trzeci akt bazy marynarki to jest ojciec tego gnoja, z którym walczyli, którego ubiliśmy w drugim etapie. I zastanawiacie się, co tu się dzieje. Zamknięty teren widać. Oto ich gość. Jestem największy! Kto mi się sprzeciwi, zginie! Oto ich gość. A masz bazukę! Auć. Auć. Drogi! Śledzie! Auć. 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 No i pokonaliśmy go. Ci marynarze już nic nam nie mogą zrobić. Widzicie? Uciekli.
I tu mamy scenkę do łączenia towarzyszy. Mam cel. Chcę stać się największym szermierzem świata. I widzicie, gościa, ma on 3 miecze. To jest... Witaj w załodze, Zoro. No i te 3 miecze to nie jest żaden żart. Walczy on. No i mamy jego opaskę na brzuch. No i za marynarzy, których tu pobiliśmy, nie dostajemy żadnej nagrody. Wszystko mamy za Morgana. Już i to już mamy 14 tysięcy, mamy 14 milionów 201 tysięcy 500 nagrody. No i dostaliśmy jeszcze statuę. I bitw. No i wyczyściliśmy. Im lepszy wynik osiągniemy, tym więcej dodatkowych kontynuacji na tym zdobędziemy. No i dostaliśmy się już do nowego etapu. Miasto portowe. I zastanawiacie się pewnie, co to za namiot przy armatach. Niestety to wyjaśnię już innym razem. W każdym razie ta opaska to należy do Zoro i nosi ją na brzuchu. A ten posąg to statua siekierorękiego Morgana. A nie wspomniałem o tym, ale kapitan Morgan był dowódcą marynarki w Shelltown. To właśnie tam była ta baza marynarki, którą przeszliśmy. Morgan był dyktatorem. Jego oddziału marynarki bali się mieszkańcy miasta, a jego marynarze bali się sprzeciwić mu, ponieważ mógł ich pozabijać, gdyby nie dali mu to, czego chcieli.
Czyli typowy Bóg z tego uniwersum. No i cóż, do usłyszenia w kolejnym odcinku Zagrajmy w One Piece. A do tego czasu trzymajcie się wszyscy ciepło, oglądajcie też inne filmiki na moim kanale i na razie MateuszSSJ8 żegna was wszystkich. Cześć!